Cześć! Czy zastanowiliście się kiedykolwiek, ile to jest całka x kwadrat po dx? A ja tak. I zrobiłem to równanie dla Was. To jest jedna trzecia x do trzeciej. Dlaczego tak jest? Szukamy funkcji, dla której pochodna wyniesie właśnie x kwadrat. Czyli zwiększamy najpierw potęgę o jeden, czyli mamy x do trzeciej i wtedy jeżeli tą trójeczkę weźmiemy przed x, to żeby wyszedł nam tutaj jedynka, żeby wyszła nam tutaj jedynka, musi być właśnie jeden przez trzy. Czyli będzie trzy przez trzy, czyli jeden, no i x kwadrat. No cóż, teraz wystarczy tylko to rozwiązać. No i rozwiązane.